A tu będziemy robić przegląd techniczny Hondy. Zaraz wjeżdżamy na podnośnik.
Bez zarzutu, nie? Najbardziej mnie właśnie, wiesz, wycieki interesują, bo to będzie które próbują zrzucać silnik, żeby tam coś uszczelnić.
Schleswig-Holstein, Deutschland und die Welt.
Fünf Uhr drei. Ich bin Henrik Lückhoff. Guten Tag. Schüler aus Schleswig-Holstein können nach dem Schuljahr zweitausendsiebzehn zweitausendachtzehn ohne Einschränkungen auf weiterführende Schulen in Hamburg gehen und umgekehrt. Das sieht das neue Gastschulabkommen der beiden Länder vor. Damit haben die Schüler im Süden des Landes faktisch erstmals eine freie Schulwahl über die Ländergrenze hinaus. Bildungsministerin Britta Ernst sagte zu R S A.
Wir haben als Regel vereinbart, dass der Wechsel allerdings zur Klasse fünf oder zur Klasse elf Soll, sodass die Schülerinnen und Schüler immer beschleunigt.
A pokaż mi ten właśnie. Klucz kto ma? Chodzi mi o ten, ten, ten znaczek info, wiesz? Ja mam, ale to No to nic.
Honda kupiona, jesteśmy pod Wydziałem Komunikacji. A teraz kilka e, informacji porządkujących, które zazwyczaj pojawiają się gdzieś tam na początku bądź w trakcie. No dzisiaj tak niechronologicznie, za co przepraszam, ale tak czasami się też składa. Mamy wtorek, dwunastego lipca. Jesteśmy w Rellingen, znaczy właściwie w miejscowości Pinneberg koło Hamburga. Rellingen to mała miejscowość, gdzie był e, sprzedawca tej Hondy. Zresztą byliśmy już kiedyś u tego sprzedawcy, może ktoś wpadnie na odpowiedź, jakie auto oglądaliśmy i dlaczego nie kupiliśmy tego auta. Zagadka jest dosyć trudna, e, no ale może ktoś trafi. Mm. Tę natomiast Hondę kupujemy dzisiaj z panem Grzegorzem z Wrocławia. Honda jest z dwa tysiące dziewiątego roku, ma przejechane sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Lakierowane miała prawy bok, naprawa dokonana w Hondzie w dwa tysiące dziesiątym roku. Naprawa kosztowała cztery tysiące euro, trzy albo cztery, dokładnie nie pamiętam. Lakierowany drzwi, przód prawe, drzwi tył prawe, błotnik tył prawy.
Widzieliście wcześniej podczas wizyty, było to pokazane podczas wizyty, wizyty w stacji diagnostycznej, że jest strzelony też próg, ale nie wiemy, czy to miało, czy, czy to miało związek z tą naprawą, o której mówię teraz, czy to stało się później, czy może to nie było wtedy naprawione, może doszedł do wniosku właściciel auta, że, że żeby tego nie naprawiać, a może zdarzyło mu się to później, no nie wiemy. W każdym razie jedno jest pewne, bok był lakierowany, a próg jest wgnieciony. I tyle. Ale to wszystkie mankamenty tego auta, poza tym hmm, Honda naprawdę się panu Grzegorzowi bardzo, bardzo podoba. Cena dwanaście tysięcy euro. Po negocjacjach zeszliśmy do jedenastu tysięcy czterysta w cenie opony zimowe i nowy przegląd techniczny, który musieliśmy zrobić, bo auto już nie miało ważnego przeglądu. Za tablicę dzisiaj sto euro właśnie się tworzą i za chwilę się na aucie pojawią. To tyle. Jeszcze jedna rzecz na koniec. Otóż z panem Grzegorzem mieliśmy krótką przerwę w działaniu, bo auto kupiliśmy o godzinie dwunastej mniej więcej, a musieliśmy czekać do czternastej na, na tablicę. Sprzedawca zobowiązał się, że załatwi tę tablicę e, samodzielnie, a że Wydział Komunikacji miał przerwę obiadową, bo do piętnastej czy do szesnastej musieliśmy poczekać. Czas ten spędziliśmy w McDonaldzie, oglądając zdjęcia i filmiki z podróży pana Grzegorza do Tajlandii. Jeden z filmików właśnie nazywa się, czy nazwaliśmy Finka na słoniu, prezentujący no, piękną, młodą Finkę jeżdżącą na słoniu. Namawiałem pana Grzegorza, żeby wrzucił ten film na YouTube'a. Zaśmiał się tylko, ale nie dał się namówić. Może wam się to uda. Spróbujcie. Naprawdę warto obejrzeć ten film.